Człowiek potrzebuje wspólnoty, człowiek potrzebuje zapisu kodeksu moralnego. Bez tego się nie ostoi żadna religia. Byli wielcy ludzie. Pamiętam, ktoś mi opowiadał, że w czasach Franciszka żył człowiek, który był bardzo podobny do świętego Franciszka. Asceta, radykalny, ubóstwo radykalne. Tylko nie chciał mieć nic wspólnego z Kościołem. O Franciszku dzisiaj słyszymy ciągle, a tamtego człowieka imienia nikt nie pamięta. To dlatego potrzebna jest struktura społeczna. Ja wiem, że jak się pojedzie za miasto w piękny wiosenny dzień, to emocje są wielkie, ptaszki śpiewają, to jest piękniejsze od najpiękniejszej liturgii. Ale nie uczucia są dla nas Bogiem. Nie uczucia są dla nas Bogiem. Kiedyś zapytałem jednego chłopaka, on sam mi powiedział, proszę księdza, na pielgrzymce doświadczam Jezusa bardzo. Mówię, kiedy? Jak gram na gitarze i dziewczyny się na mnie patrzą. No dla niego to były emocje. Jak jest emocja jakaś, to jest Bóg, to Jezus. Niektórzy mówią, nie czuję Pana Boga. Ktoś powiedział, Pan Bóg to nie perfumy, żeby go czuć. W Niego trzeba wierzyć. Dlatego samemu to ja rozumiem, że to są właśnie ci, którzy nie wierzą w Boga, wierzą w to, że wiatr, poszum wiatru i śpiew ptaków uspokoi ich system nerwowy, co jest prawdą, ale Bóg prawdziwy objawił się w Chrystusie i z tym trzeba sobie poradzić. Ale na co dzień w kościele, kiedy nie ma takich wydarzeń, jest codzienna charówa. Siostry mają swoje obowiązki, księża, świeccy mają swoje obowiązki. Żadne małżeństwo nie dostaje jakiegoś wzlotu emocjonalnego, kiedy mąż wraca z pracy po 40 latach małżeństwa. Tylko mówi, stara, nalej mi zupy, a ona mówi, tylko nie siorb mi tu i nie pobrudź, bo obrus świeży położyłam. Takie są małżeńskie rozmowy, a nie Julio, kocham cię. Emocje są potrzebne od czasu do czasu, takie święto dla naszej religijności. Są potrzebne, ale nie mogą być celem. Jeśli bym mógł, to bym im poczęstowałbym ich chlebem, dobrym mlekiem, kakałem i zaproponował zagranie w piłkę, wyznanie na wyznanie. A jakbyśmy się polubili, to bym powiedział, podyskutujmy ostrożnie, chociaż od razu się nastawmy na to, że będą duże różnice, będziemy zszokowani. Bo chrześcijaństwo to jest miłość, nie doktryna. I my mamy ludziom dawać miłość właśnie przez tą piłkę, miski z zupą, uśmiechu serdecznego. To bym spróbował pierwszy pojednać, a potem oczywiście do doktryny też trzeba przejść, ale to jest drugorzędna sprawa.
Powiem teoretycznie, ale muszę tak powiedzieć, bo to jest prawda. Przede wszystkim mogą znaleźć życie wieczne, pełne. Drugie, mogą znaleźć lekarza, który będzie leczył ich serce. To jest nieraz mozolne zabiegi, są bardzo trudne. Mogą znaleźć coś, co ich zabezpieczy właśnie wspólnotę ludzi. Człowiek jest istotą społeczną. Widzę to bardzo boleśnie, kiedy przychodzą do mnie single, płci męskiej czy żeńskiej, pytać, co ja mam zrobić, bo się boję samotności. Są ludzie, którzy się do samotności przyzwyczaili, mają po 60-70 lat, już im nikt nie jest potrzebny. Ale ci, którzy mają po 20-30 lat, bardzo chcą mieć kogoś na całe życie. Więc to Kościół może ułatwić, dać spotkanie z drugim człowiekiem. Kościół może uwolnić od grzechu. Żaden psycholog, psychiatra nie uwolni tak od grzechu, jak może uwolnić Kościół. Ma wielki dar Chrystusa na krzyżu. No i to takich kilka rzeczy wymieniłem, które może Kościół, młody człowiek znaleźć w Kościele. Bo znajdzie prawdę. Mi się tak bardzo podobał wywiad papieża z dziećmi. Dzieci stawiały papieżowi pytania z serca. A czy papież lubi jeść szpinak? A papież odpowiadał również z serca. Jak mi dadzą, to jem. Nie mówi, dzieci, macie jeść szpinak, szpinak jest zdrowy, a tylko nie grymaście przy szpinaku. Nie, jak mi dadzą, to jem. On z nim poważnie rozmawiał. I Kościół poważnie z młodzieżą rozmawia. Słuchajcie, jest seks, to jest fantastyczna frajda dla małżonków, ale możecie się zniszczyć przez seks. I uważajcie, bo jeszcze jesteście młodzi. Oni pójdą na koncert rockowy i co usłyszą? Jesteście boscy, jesteście rewelacyjni, jesteście kochani. Dla takiej publiczności to się chce grać. A przyjdą do kościoła i słyszą, uważaj, bo źle czynisz. Szanuj matkę i ojca. Kościół mi się nie podoba. Kościół mówi prawdę. On jest tu, w domu każdego z nas. On jest w pokoju księdza, w domu małżonków. Jest Królestwo Boże. Chodzi tylko, że ono delikatnie stuka do naszych serc, żebyśmy my je przyjęli. To jest dar, to idzie od Pana Boga. To nie my będziemy konstruować Królestwo Boże. Pozwolić mu funkcjonować. Tak jak w książce tej Eldridge'a jest napisane, pozwól mężczyźnie być mężczyzną, to chciałbym powiedzieć, pozwól Bogu być Bogiem. Mi się tak bardzo podoba, przeczytałem w wywiadzie z panią Półtawską 2 tygodnie temu. Ktoś ją zapytał o tę sprawę, że Pan Bóg nie dał nam dostępu do poznania dobra i zła. Dał nam rozum, a nie dał nam poznania, zabronił poznania. Bo ona pisze, zostawmy Bogu Jego tajemnicę. Bóg musi mieć tajemnicę. Ojciec musi mieć przed dziećmi tajemnicę. No nie może wszystkiego powiedzieć o kredytach niespłaconych, o czymś. Matka musi mieć przed dziećmi tajemnicę. Nie powiem od razu po pierwszej wizycie u lekarza, że ma jakieś narzuty tam niebezpieczne. I Bóg ma swoje tajemnice. Pozwólmy Bogu mieć swoje tajemnice, bo inaczej będziemy chcieli Mu dorównać wiedzą. A to się nigdy nie stanie.
Kochać Boga tam, gdzie On jest, a nie wszędzie jest. W grzechu Go nie ma. Kochać Boga w sakramentach, kochać Boga w drugim człowieku, kochać Boga w przyrodzie, bo też jest tam. To będą bardzo różne miłości. Powtarzam, niektóre niepodobne do miłości, bo zupełnie bez emocji. Ale co to jest, co to znaczy miłować? Jak chłopak mówi dziewczynie miłować. Jedna dziewczyna powiedziała, niech ty nie mów mi, że mnie kochasz, miłujesz, tylko powiedz, nie pozwolę ci umrzeć na wieki. To jest najlepsza definicja miłości. Zrobię wszystko, żebyś poszedł do nieba. Jeśli ja komuś robię krzywdę na centymetr, to jest nie tak, tak być nie powinno. Jak ksiądz powinien wszystkich ludzi prowadzić do nieba. Czy moją mamę, czy babcię, czy sąsiada, oczywiście w różny sposób. Jak ktoś ma dzieci, to tym dzieciom będzie poświęcał wiele godzin. Sąsiadowi poświęci godzinkę raz na tydzień, ale też ma go kochać. Nie, że będzie mu robił komplementy, tylko powie, sąsiad, fajny facet z ciebie jest. Albo mu zwróci uwagę, przepraszam panie sąsiedzie, że się ośmielam, ale pan coś robi źle. To jest właśnie miłość. Ja jestem księdzem dlatego, że spotkałem w pewnym momencie życia fajnych księży i fajne siostry zakonne. Plakaty same, teoria, doktryna, chyba by to nie chwyciło. Ludzie. I kiedy mam jakiegoś, jak to się mówi popularnie, doła, coś nie wychodzi, to patrzę na uśmiechniętych siostry i ludzi, mówię, oni są szczęśliwi, oni są z Chrystusem, wracaj tu szybko, wracaj tu szybko. Oni są największą manifestacją Boga. Chociaż Anna Kamieńska powiedziała prowokująco, nie człowiek, lecz morze jest obrazem Boga. I to też jest. To zrobi wrażenie nieprawdopodobne. Czy morze jest obrazem Boga? No, pokazywać im prawdziwą miłość. Wielu ludzi nie było nigdy kochanych. Oni protestowali, jak to nie, mama mnie kochała. Mama cię niszczyła, rozpieszczała, zabiera ci męskość, czy kobietę niszczyła swoimi krytycznymi uwagami, córko, jesteś brzydka, głupia, nikt cię nie zechce. Niby to był dowcip, a mógł się kończyć tragicznie. Żeby nawrócić człowieka, po pierwsze trzeba powiedzieć tak. Jezus był Bogiem i robił cuda, i był arcymądry i też nie wszystkich nawrócił. Też nie wszystkich nawrócił. To pierwsza sprawa, żeby się nie rozczarować, że to ja mu poświęciłem tyle miesięcy na rekolekcjach, a byliśmy, ale nic nie wyszło. No nic nie wyszło. Przede wszystkim przykład. Przede wszystkim przykład. Potem pokazać mu Kościół. Zawieźć go do sióstr klauzurowych. Wielu ludzi nie ma pojęcia, jak wygląda Kościół. Oni widzą tylko parafialny Kościół, nycza w telewizorze, prawda, i coś tam, jakieś zakonnice w pociągu. Natomiast Kościół ma tyle pięknych oblicz, że tak mogę powiedzieć, że trzeba im pokazać Kościół, pokazać z biskupem wypić kawę, z siostrami wypić kawę, pochodzić po domu zakonnym, pokazać mu Kościół, ale i przykład swojego życia.